Witam Państwa bardzo serdecznie, witam. Tutaj jest taki z zebrami na ekranie. Słuchajcie, to jest zadanie do wykonania na tu i teraz. Trzeba poszukać, na którym zdjęciu znajduje się jedna mała różnica. No, reżyser sam przyznaje, że nie takie łatwe zadanie na dziś. Trudno się nie zgodzić, bo jednak mamy cztery zdjęcia, a na zebrach dzieje się sporo. No bo jak to każda zebra, jak jaka zebra, to każdy widzi. Szanowni Państwo, jednak dużo tych pasków, dużo się dzieje. Paski na tułowiu, paski na tych zebrzych nogach. No, trzeba poszukać. Gdzieś na pewno jest mała różnica. Może chodzić o zebrę, a nie musi, bo może być też tak, że różnica jest gdzieś na na przykład drugim planie. Więc waszym zadaniem jest znaleźć, które to jest zdjęcie, przyjrzeć się na tyle dokładnie. Jedynka, dwójka, trójka lub czwórka. Cztery zdjęcia, a tylko na jednym jest różnica i nawet sześć tysięcy do zabrania. Więc ja myślę, że naprawdę warto. Nagroda składa się z dwóch części, jest suma gwarantowana, jest też kwota bonusowa. No dobrze, dwie minutki czasu na zerknięcie. Ja też sobie zerknę. O, i teraz jest trochę chyba łatwiej. Czas wystartował. Spróbujcie Państwo. Może teraz warto sobie podejść do telewizora, popatrzeć z bliska. Gdzieś na pewno jest mała różnica na którejś zebrze. Ja szczerze powiedziawszy tej zagadki jeszcze nigdy nie miałem. Nigdy. To jest premiera zagadki. Tej zagadki nie było w naszym programie. I dlatego tutaj, no powiem szczerze, każdy z Was ma takie same równe szanse. Tutaj nie ma tak, że ktoś już widział tę zagadkę i na przykład ma łatwiej. Nie, nie. Ja też nie widziałem tej zagadki. Trochę mnie reżyser zaskoczył. No ale spróbujmy, spróbujmy. Jedna mała różnica, półtorej minuty jeszcze, nawet sześć tysięcy. Piękna kasa, piękna kasa. Myślę, że się przyda, e, zwłaszcza że no, każdy z nas ma jakieś plany, wydatki gdzieś tam, które czekają, a te sześć tysięcy umożliwiają no na przykład wyjazd, czy pokrycie jakiegoś wydatku, który mamy zamiar zrealizować. Nawet sześć tysięcy, jeszcze raz przypominam, numer zgłoszeniowy siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam, jeżeli znasz odpowiedź, a odpowiedź w tej zagadce to jest numer zdjęcia z różnicą. Ty wysyłasz S M S a i my w trakcie rozstrzygania zagadki oddzwaniamy. Tak to wygląda, tak to działa. Więc wystarczy, że napiszesz S M S a znam pod numer siedem pięć cztery osiem zero i wtedy już jesteś. I wtedy już jesteś, wtedy już jesteś zakwalifikowany do gry. To jest taki twój kupon po te sześć tysięcy złotych. Ale no przyjrzyjmy się jeszcze, proszę Państwa, bo ja jeszcze nie widzę. Naprawdę. Zagadek widziałem w swoim życiu setki, jak nie tysiące. Czasami mi się uda szybko rozwiązać zagadkę, ale w tej zagadce jeszcze nie widzę. A jest tam na pewno, reżyserze? Musi być, mówi reżyser. No dobra, szukamy orła. <laughs> Szukamy orła, szukamy sokoła, słuchajcie. Kogoś, kto ma sokoli wzrok, kogoś, kto naprawdę jest lepszy od innych. Czas tego powiększenia już dobiega końca. Za chwilę wrócimy już do studia. Ostatnie sekundy.
Tak właśnie będzie, mówi reżyser. No, tak musi być. I jesteśmy. I jesteśmy. Szanowni Państwo, czy ktoś z Was już jest w posiadaniu tej odpowiedzi? Jeżeli tak, to ja zapraszam. Proszę teraz wysłać es em es a. siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. I my oddzwonimy w trakcie rozstrzygania zagadki. Do kogo? Kto dał radę? Kto zauważył? Oj, reżyser, taka godzina, taka pora. Ja proponuję tak, dajmy takie trzy minutki tutaj na rozwiązanie tej zagadki i dajmy może dwa tysiące więcej. Będzie taka możliwość? Da się? Da się, mówi reżyser, super! Nawet osiem tysięcy do zabrania od tej chwili, proszę Państwa, więc już teraz pula hula w naszym programie. Już teraz pula hula, osiem tysięcy do wygrania. Niecałe trzy minuty na to, żeby ktoś się zgłosił. Jeżeli masz, no to śmiało pisz es em es a. Trudna zagadka. Trudna zagadka. Jeszcze sobie podejdę tutaj z bliska, popatrzę. Może wtedy zauważę. Czasami wiecie, kochani, no jak się tak podejdzie do ekranu, może ktoś potrzebuje założyć okularki tak jak ja, może akurat wtedy się rzuci w oczy. Na pewno nie trzeba opisywać tej różnicy. To jest plus w tej zagadce. Opisywać nic nie musisz, podajesz numerek. Tutaj ja teraz wchodzę za zagadkę i pokazuję Państwu. Tu mamy zdjęcie cztery, zdjęcie trzy, zdjęcie dwa, zdjęcie jeden. Chodzi o sam numer zdjęcia, dobrze? Czekamy. Jest jeszcze dwie minuty i piętnaście sekund, więc uda się. siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. Oj, chyba jeszcze ludzie nie mają. Chyba jeszcze ludzie nie mają, bo tutaj naprawdę dużo się dzieje. Nie wiadomo, gdzie się spodziewać tej różnicy. Czy tutaj bardziej e, na mordce tej zebry, czy może bardziej na tułowiu. Trudna zagadka, trudna gra, no ale jednak osiem tysięcy. Ale jednak osiem tysięcy. Rozmawiamy o dużych pieniądzach. Pytanie, kto się zgłosi? Słuchajcie, nie ma co się zastanawiać. Jeżeli jest chociaż jedna osoba, której się to rzuciło w oczy, której już się to udało znaleźć, to śmiało. Ja może pomogę wysłać es em es a. To często pomaga. Uwaga. siedem pięć cztery osiem zero S M S o treści znam. Ty wysyłasz es em es a, my oddzwaniamy. Czekamy. Oj, nie widzą ludzie reżyser jeszcze. Tutaj naprawdę dużo się dzieje. Te paski są różnej grubości, prawda? Są grubsze, są cieńsze. Może chodzi o te paski, a może chodzić o coś innego. No na pewno na każdym zdjęciu jest to samo, jeżeli chodzi o e, zwierzę, prawda? Wszędzie mamy zebry, wszędzie też mamy jakieś takie tło, taka, taka jakaś szara, taka, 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 taka sianowata trawa. Słuchajcie, no gdzieś na pewno jest e, różnica. czterdzieści pięć sekund.
Trudna zagadka. Powiem szczerze, no wciągnęła mnie. Wciągnęła mnie ta zagadka. Czy ktoś z Państwa już zauważył? Szybko, bo nie ma czasu. trzydzieści pięć sekund.
Szybciutko, szybciutko.
Szybciutko, no dokładnie. Im szybciej, tym lepiej, dlatego że jeżeli tak czekamy, ociągamy się, zwlekamy, no to potem może być tak, że no nie zdążysz. Także im szybciej, tym lepiej. Teraz dwadzieścia. siedem pięć cztery osiem zero S M S o treści znam. Chyba nie widzą ludzie jeszcze, reżyser, wiesz? Ale wiesz co, bo ja tu patrzę na tę zagadkę, to nie jest proste, ja jeszcze nie widzę odpowiedzi. No ja wiem, że nikt nie powiedział, że będzie proste, chociaż ja bym wolał, żeby o tej godzinie były proste zagadki w naszym programie. No dobrze, trzy, dwa, jeden, mamy zero, panie i panowie. Wóz albo przewóz. Kto tutaj podejmuje decyzję? Kto się zgłasza? siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. Jedna osoba. Jedna osoba wystarczy. Kto? Ja nie mam pojęcia, gdzie jest różnica. Czy ktoś z Państwa zauważył, czy, czy też tak patrzycie na te zdjęcia i nie dowierzacie? Słuchajcie, jedna osoba, kto jest lepszy od innych? Kto jest takim orłem, sokołem przed ekranem? <laughs> Czekamy, czekamy. Poczekaj, reżyserze, poczekaj, poczekaj. Ja wiem, że jest zero, ja wiem, ja wiem, bo widzę tutaj w podglądzie, ale jeszcze może, może ktoś. Słuchajcie, wezmę sobie łyczka wody. No, nigdy nie wiemy, prawda, kto ogląda program. Czy komuś się to rzuciło w oczy? Czy ktoś z Państwa popatrzył inaczej niż większość? No bo większość ludzi patrzy, widzi, no jest zebra na każdym z tych zdjęć, są te paski, jest tam jakieś tło, no i tyle. No i tak ludzie się nie są w stanie chyba skupić, żeby znaleźć te różnice. Chyba za trudna zagadka, reżyser, wiesz? Musimy kończyć, mówi reżyser. No ale wiesz co, nie wiem, czy to nie jest za mało czasu. To może dajmy tutaj, ile możemy dać jeszcze, ja wiem, jakieś chwilki? Trzy minutki? Ojejku. Ojejku, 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 no to naprawdę mało czasu. Słuchajcie, no jak się popieści, to się wszystko zmieści. Wiecie, jak to jest, a szczera ochota otwiera wrota. Więc naprawdę, jeżeli jest przed telewizorem chociaż jedna osoba, która ma tutaj znalezioną odpowiedź, która ma też szczerą ochotę, żeby wygrać, to ja zapraszam. Może podyktuję ten numer S M S a, zróbmy to wspólnie. siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. Ty wysyłasz S M S a, my oddzwaniamy, czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. dwa dwadzieścia.
Momencik, momencik, panie reżyserze, momencik. Może ktoś jest w trakcie wysyłania es em es a. No, słuchajcie, zgłosić się można w każdej chwili. My nie znamy sekundy, w której ktoś z państwa podejmie decyzję, tak wiem, tak wysyłam es em es a. Dwie minutki. Nie ma na co czekać, panie i panowie. Jeżeli jest przed telewizorem ktoś, kto widzi, to teraz. Ja pokażę, że mam pieniądze, to jest nawet osiem tysięcy złotych. Piękna kasa. Piękna kasa do wygrania, która no, może być twoja bardzo szybko, bo my wysyłamy nagrody w ciągu dwóch dni od rozstrzygnięcia zagadki. Także nie trzeba długo czekać na te pieniądze. Czekamy. Minuta czterdzieści. Może tobie się tak wydaje, że, że widzisz, że, że coś tu jest nie tak z tym jednym zdjęciem. Zapraszam, zapraszam serdecznie. siedem pięć cztery osiem zero S M S o treści znam. Reżyser, chyba ludzie nie widzą. No ale ja tu zapraszam, wiesz, i, i, i nie ma dalej. Może to jest za trudna zagadka. No a mówi reżyser cierpliwości, panie prowadzący, ale reżyser, ja też mam ograniczoną cierpliwość. To to nie jest tak. Stoję przy zagadce, ja w ogóle nie wiem, gdzie jest odpowiedź. Ludzie może też nie wiedzą. Potem jedna osoba przełączy, druga osoba przełączy. My nie mamy tutaj potem z kim grać. Kochani, niecała minutka, kto wie? Czekamy na S M S. siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. No dał ktoś radę, czy nie? Nie, nie widzą ludzie. Nie, bo wiesz co, reżyser, ludzie może liczą te paski. Może, może ludziom się wydaje, że gdzieś nie będzie tego paska jednego. Kochani, to chyba by było zbyt proste. Gdyby na przykład brakowało czegoś tak bardzo e, rzucająco się w oczy, no to ja myślę, że już ktoś by na pewno zauważył, prawda? Więc tutaj chyba jest jakaś drobniejsza różnica, jakaś taka subtelna. Może brakuje części paska, a nie całego. dziesięć sekund. Tylko nie wiadomo, gdzie to brakuje, czy to na tym tułowiu, czy to na tych nogach. Ciekawe. Słuchajcie, ostatnie sekundy. trzy, dwa, jeden, mamy zero. No dobrze, może zgaśmy muzykę. Ja jeszcze podyktuję numer S M S-a i może teraz ktoś się zgłosi. Uwaga. siedem pięć cztery osiem zero. S M S o treści znam. Kto tutaj wpada? Ty wysyłasz S M S-a, my oddzwaniamy. Nawet osiem tysięcy, o tyle gramy. Z kim? Nie. Nigdy nie wiemy, kto ogląda program. Czy jest w ogóle osoba spostrzegawcza. Czekamy.
Przesadziłeś z zagadką, reżyser, wiesz? No ale wiesz co, to jest w ogóle nowa zagadka. My w ogóle nawet nie wiemy, czy to w telewizji widać. Moim zdaniem tego nie widać w telewizji. No ale ja tak patrzę na tę zagadkę, no to wszędzie są zebry, wszędzie są te paski, no. Kochani, to jest maleństwo. To jest naprawdę maleństwo, to jest mały drobiażdżek. Kto wie? Sam numerek zdjęcia. Jeszcze raz podpowiem, gdzie mamy te numerki nad zdjęciami, prawda? Czwórka, trójka, dwójka, jedynka. Podajemy tylko numer zdjęcia. Dopóki zagadka nie jest rozwiązana, możesz się zgłosić. Możesz się zgłosić, możesz tutaj podać mi odpowiedź, jak my do ciebie oddzwonimy. Czekamy. Wyślij es em es a. Teraz warto, bo i tak, wiecie kochani, no ja czekam na jedną osobę. Mało kto nas ogląda o tej porze. Jednak to taki jest dosyć trudny czas. A zagadka w końcu musi się zakończyć. No, jednak wiecie, kochani, no nic nie może wiecznie trwać. Czekamy. To jest program, w którym faktycznie ludzie wygrywają. Już ponad rok. E, mamy już tutaj naprawdę setki zwycięzców, którzy wygrali w tym programie, więc no możesz być kolejną osobą, jeżeli masz odpowiedź. Bo jeżeli nie masz odpowiedzi, no to wiadomo, no nie ma co strzelać. Na którym zdjęciu jest różnica? Proszę Państwa, to jest pytanie konkursowe. Czekam na es em es a. Nie widzą ludzie. Nie, nie znaleźli tego, bo to jest za małe. Gdyby to było większe, ta różnica, to może już ktoś by się zgłosił, ale to jest za małe. Nie, nie widzą. Moim zdaniem ludzie nie widzą, ludzie się patrzą faktycznie, mamy zebry, ale, ale to nie rzuca się w oczy, to mi, bo to trzeba osoby, która popatrzy akurat na, to, na ten punkt na ekranie. Kochani, czy ktoś popatrzył na ten punkt? Ja czekam, szybko. Jedna osoba. Jeszcze zdążysz, jeszcze się uda. Dopóki jest zagadka, dopóki ja tutaj nie mam odpowiedzi, to, to śmiało. Czekamy. Program jest programem, my nigdy nie wiemy, kto ogląda. Nieprzewidywalny jest, a naprawdę, no program jest nieprzewidywalny, bo my nigdy nie wiemy, kto jest po drugiej stronie, prawda? Czy jest osoba, która potrafi się na tyle skupić, kiedy mamy aż cztery zdjęcia do porównania, a tylko na jednym różnica. Kto wie? To jest za mała różnica. Ale zdecydowanie. Ha, proszę Państwa, ja proponuję tak, zrobimy teraz krótką przerwę reklamową. W trakcie przerwy ja się stąd nie ruszam. Można wysłać es em es a do mnie w trakcie przerwy. Zapraszam na drugą część programu za parę chwil. Do zobaczenia.
Zobaczcie, jakie pieniądze. Zobaczcie, osiem tysięcy złotych. O tyle gramy w tym konkursie. Konkurs dla nielicznych, bo nie każdy jest w stanie taką zagadkę rozwiązać. Mamy do czynienia, jak widzicie, z czterema zebrami i tylko na jednej zebrze jest gdzieś mała różnica. Twoim zadaniem jest podać mi, które to jest zdjęcie. Czy jest to zdjęcie numer jeden, dwa, trzy czy cztery. Jest pytanie podchwytliwe, bo różnica nie jest od razu dostrzegalna, nie jest od razu widoczna. Dlatego jeszcze tych osiem chwil mogę poczekać. Jeszcze tych osiem chwil maksymalnie i więcej nie czekamy. Wy, Państwo, teraz nie czekajcie do zera. Im szybciej, tym lepiej, dlatego że no, tutaj liczy się jednak refleks w takim programie. Liczy się to, żeby podejmować decyzję od razu, kiedy się zauważy różnicę, żeby nie dać przewagi innym, chociaż i tak, powiem szczerze, no nie mamy tutaj dużej liczby widzów, tak? No nie macie Państwo konkurencji, ale lepiej się pospieszyć. Lepiej się pospieszyć. Czas leci, siedem chwil. Może byśmy powiększyli na momencik, reżyserze, wiesz? Może ktoś jeszcze tak, o tak na momencik, o, tak, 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 na jeden momencik może tak powiększymy. Nie takie łatwe zadanie, nie takie łatwe zadanie, panowie, panie, nie takie łatwe. Trzeba poszukać, gdzie jest ta różnica. Czy jest to zdjęcie numer jeden, dwa, trzy czy cztery. Na każdym zdjęciu zebra. Na każdym zdjęciu zebra, gdzieś na sawannie, gdzieś na jakimś, na jakimś takim, takim e, suchym trawsku jest ta zebra, uchwycone zdjęcie. I zdjęcie ma to do siebie, że różnica jest trudniejsza do znalezienia. Czasami mamy zagadki z obrazkami, tam jest łatwiej znaleźć. A tutaj nie jest takie łatwe, bo różnica jest bardzo dyskretna. Tak jest sprytnie, tak jest wkomponowana na jednym zdjęciu. Ciekawe, czy ktoś zauważy. osiem tysięcy, siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. Moim zdaniem to, to ludzie się patrzą i nie widzą, reżyser, wiesz? No ale naprawdę, no ja wiem, że jest osiem tysięcy do zabrania, tylko tak no nie mam przekonania, czy w ogóle ktoś dał radę to rozwiązać. Sześć chwil. Kochani, ona tam jest. <laughs> Ona tam jest, ta różnica. Pytanie to, no to na pewno. Ponieważ jest zagadka, to zagadka musi mieć rozwiązanie. To to jest jasne. Tylko czy ktoś z Państwa widzi? Jeżeli tak, nie ma na co czekać. Ja zapraszam, wyślij teraz S M S a. My możemy do Ciebie oddzwonić i podasz wtedy na antenie numerek zdjęcia. siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. Pamiętaj, musisz mieć numer zdjęcia i pamiętajcie też Państwo, że grają osoby pełnoletnie w naszym programie, dobrze? Sześć chwil. Gdzie jest ta różnica? Gdzie jest ta różnica? Gdzie jest ta różnica? Proszę Państwa, nie, no nie widzą chyba ludzie, naprawdę, no bo tutaj różnica jest bardzo malutka. Ja tam słyszę, że w reżyserce też jest problem, żeby to tam znaleźli. No, tak tutaj mamy dzisiaj poziom trudny. Może byśmy podnieśli stawkę, reżyser. Może wróćmy do studia i porozmawiajmy sobie.
<laughs> Może lepiej tak. <laughs> Może lepiej tak. Porozmawiajmy sobie, reżyserze. Zobacz, zagadka jest trudna. Ja potrzebuję mieć jedną osobę, która ma znalezione, więc ja bym chciał tej osobie dobrze zapłacić. Czy byłaby taka szansa, czy byłaby taka sposobność, żebyśmy jeszcze dwa tysiące dorzucili? Mamy, mamy to, kochani. Nawet dziesięć tysięcy zapłacę tej osobie, która jest gotowa mi podać, na którym zdjęciu jest różnica. Płacę dużo, bo różnica jest trudna. Różnica jest malutka, trudna do znalezienia. Trudna do znalezienia, bo to nie jest tak łatwo się skupić, kiedy mamy cztery zdjęcia z pozoru takie same. Ale pozory mylą, ale pozory mylą. Kto dał radę, kto zauważył? Cztery chwile. Wyślij teraz es em es a. siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. Czekamy, czekamy, teraz jest ważny moment. Jejku, no żeby ktoś tutaj dał radę, słuchajcie, bo naprawdę, no szkoda tych pieniędzy, żal nagrody, żal, żeby to przepadło. Ja zawsze trzymam kciuki, życzę szczęścia, tylko że wiecie, kochani, no samo się nic nie wydarzy. Trzeba wysłać es em es a, trzeba się zgłosić, jeżeli ma się odpowiedź. No chyba że naprawdę tego w telewizji nie widać. Kochani, nie widać tego w telewizji, czy co? Jeszcze nie ma was? Reżyser, widzisz, co narobiłeś? Ale widzisz, co narobiłeś? No nie, nie ma dalej tutaj osoby chyba, która to zauważyła. Kochani, czy komukolwiek się rzuciło w oczy, czy ktokolwiek widzi? Teraz, naprawdę nie ma na co czekać. siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. My tutaj, gwarantuję Państwu, my na pewno tutaj możemy mieć zwycięzcę i na pewno mogę te pieniądze zapłacić. Szybko wysyłamy kasę dwa dni od rozstrzygnięcia zagadki. Więc to nie będzie trzeba długo czekać na te pieniądze. Tylko no pytanie, czy ty widzisz? Na pewno na jednym zdjęciu jest różnica, z całą pewnością. Ponieważ jest zagadka, ona musi mieć rozwiązanie. Tylko teraz pytanie, proszę Państwa, czy jest ktoś spostrzegawczy? Patrzę, że no naprawdę to jest za trudne. No to mogłeś dać dwa zdjęcia do porównania, po co cztery? No ale teraz ludzie nie wiedzą, na którym zdjęciu jest różnica. No i mamy trzy chwile i teraz jesteśmy w kropce. Kochani, czy ktoś w ogóle widzi? Musimy mieć zwycięzcę w każdej zagadce. Chyba przegiąłeś z zagadką reżysera. Ja tak coś mi się to wydaje, że to naprawdę w telewizji chyba tego nie widać. No ale jaką masz pewność, że ktoś akurat popatrzy na ten punkt na ekranie? Reżyser.
Ja wiem, że nie ma tej pewności, no tylko, że wiesz co, no mogłeś się mnie zapytać przed programem. Dać mi też poszukać, prawda? Krystian, zobacz, spójrz, czy ty widzisz. Ja wiem, że to nie jest zagadka dla mnie, reżyser, ale ja też no, mógłbym coś ci wtedy odpowiedzieć, że to jest chyba jednak za mała różnica, zdecydowanie. Kochani, czy ktoś dał radę tam wyłapać to? Ja nie mogę wygrać, no to jest też to, ja nie mogę wygrać, reżyser się z moim zdaniem nie liczy. E, Wiecie, kochani, jeżeli chodzi o zagadkę. Zrobił zagadkę, twierdzi, że ktoś musi znaleźć. No pytanie, czy mamy osobę spostrzegawczą? Dwie chwile. To znaczy, ja zawsze wierzę w widzów. Ja zawsze wierzę w widzów i ja zawsze liczę na to, że jednak ktoś się znajdzie, bo ja wiem, że państwo jesteście bystrzy. Państwo jesteście bystrzy, państwo potraficie z różnymi wyzwaniami sobie radzić. Tutaj już w naszym programie mieliśmy różnej maści zagadki, więc no, może i z tą zagadką też damy radę. Słuchajcie, ostatnia chwila. Kto? Pomogę wysłać es em es a, bo to już nie ma na co czekać. Uwaga. siedem pięć cztery osiem zero. S M S o treści znam. Zyny, a my. Czekamy. Ja nie wiem, czy ktoś to widzi. Reżyser, ale to zrobiłeś naprawdę zagadkę taką troszeczkę e, zbyt podchwytliwą. To jest za sprytne. No to mogłeś cały pasek wziąć na jednej zebrze. A wtedy by było za łatwe. No ale wtedy byśmy mieli pewność, reżyser, że ktoś rozwiąże. No ale nie wiadomo, czy to teraz akurat... Skąd wiesz, czy teraz w tej chwili jest ktoś spostrzegawczy przed telewizorem? No skąd wiesz? No, no to właśnie, no tego nigdy nie wiemy. Proszę państwa, no przyznać się, bo tutaj nawet my czekamy. Gdzie jest ten S M S? Gdzie jest mój zwycięzca? siedem pięć cztery osiem zero S M S o treści znam. Ciekawe, kto wygra. No może to będzie osoba, nie wiem, no może z Warszawy ktoś, bo my w tym momencie jesteśmy w Warszawie, a może ktoś ze Śląska, a może ktoś z Pomorza? No ciekawe, ciekawe. Ostatnia chwila. Jak tu trafisz, to możesz powiedzieć, skąd jesteś, jak będziesz mieć ochotę. No ciekawe, ciekawe. Mo- może kto ze Śląska ogląda? To zapraszam pięknie. Proszę państwa, kto się zgłasza? Czekamy. Ostatnia chwila. No. Czekamy, czekamy, czekamy. Poczekaj, reżyser, teraz nic, nie, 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 teraz nie zabieraj zagadki. Moment, szkoda tych pieniędzy. Jak już jest nagroda, to musimy... Ja wiem, że musimy kończyć, stop, ale reżyser, stop, nic nie wyświetlaj, nie wyświetlaj. Proszę państwa, czekamy w tej chwili. Kto się zgłasza, kto się decyduje? siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam, teraz.
Kochani, czy jest to zdjęcie numer cztery, zdjęcie numer trzy, zdjęcie numer dwa czy jeden? Kto wie? Pamiętaj, nie trzeba opisywać tej różnicy. Jak już trafisz do studia, jak my oddzwonimy do ciebie, to tylko numer zdjęcia podasz. No ja czekam. Reżyser, no narobiłeś takie, widzisz, no i jest zero, my tu dalej nie mamy zgłoszenia. Kochani, kto dał radę, kto widzi? To, że jest zero, to wy się nie przerażajcie. To jest jeszcze element odliczania. To ja naprawdę jeszcze mogę mieć tutaj sprawę zakończoną pomyślnie. Czekamy. dziesięć tysięcy, piękna kasa. Dla kogo? Nie widać, w telewizji nie widać. Ale reżyser, wiesz co, naprawdę, to jest zagadka troszeczkę za trudna jak na tę godzinę. No ale no to zobacz, chłopie, która jest godzina. No reżyser, no naprawdę, no to na, narobiłeś taką... Ja wiem, że się narobiłeś, chłopie, nad tą zagadką, ale to jest zrobiłeś za trudne. Przecież my nie widzimy tak zebry na co dzień w ogóle w Polsce. Kochani, czy dał ktoś radę, czy ktoś to widzi? No taka egzotyczna zagadka. Kto dał radę? Jak musimy kończyć program? No ty mnie nie strasz. Reżyser. Za dwie minuty, kochani, e, znikam, mówi reżyser. O matko święta. Dobra, to dwie minuty. Słuchajcie, i to jest ostateczny czas na rozstrzygnięcie. Miejmy nadzieję, że ktoś tutaj, no, wyśle tego es em es a i poda mi prawidłową odpowiedź w studiu. Minuta pięćdziesiąt. Jedynka, dwójka, trójka lub czwórka. Które zdjęcie? Przypominam Państwu, osoba, która się zgłosi, która wyśle es em es a teraz, w trakcie rozstrzygania zagadki może od nas dostać telefon. I wtedy trzeba będzie na antenie, już wtedy w programie, prawda, na żywo, powiedzieć mi, które zdjęcie się różni. Jeden, dwa, trzy czy cztery. Czekamy. Minuta i kilkanaście sekund. Matko święta, żeby ktoś się tutaj zgłosił, no. Kochani, no bo żal tych pieniędzy, to jest dziesięć tysięcy złotych. Minuta. Ktoś dał radę? Ktoś zauważył? Nie widać tego, w telewizji tego nie widać, to jest za małe. Proszę Państwa, czy ktokolwiek widzi? Czekamy. trzydzieści sekund.
Jedna osoba, słuchajcie, bo muszę kończyć program. Czy komukolwiek się rzuciło w oczy? Które to jest zdjęcie? Pierwsze, drugie, trzecie czy czwarte? Na którym zdjęciu jest różnica? Kto wie? Kilkanaście sekund. Walka z czasem, ale jeszcze się uda. Jeżeli teraz wysyłasz es em es a, masz największą szansę. siedem pięć cztery osiem zero S M S o treści znam. Sekundy ostatnie, uwaga, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Panie i panowie, nawet dziesięć tysięcy złotych. Kto teraz się zgłasza? Kto podejmuje decyzję? Jedna osoba. Ktoś sprytny, ktoś spostrzegawczy, ktoś, kto jest naprawdę dobry w takich zagadkach. Kto? Nie udało się? Nikt nie widzi? Ja pomogę wysłać es em es a. Wiem, że czas się skończył. Panie reżyserze, wiem, wiem, ale może ktoś teraz wyśle jeszcze. Słuchajcie, jest jeszcze na to czas. Uwaga, siedem pięć cztery osiem zero S M S o treści znam. Kto się ucieszy? Kto będzie miał dziesięć tysięcy więcej nawet? Jedna osoba i naprawdę to możesz być ty tą osobą. To jest program dla was. Słuchajcie, ja naprawdę nie wiem, kto tutaj się teraz zgłosi, ale jedno jest pewne. Jeżeli teraz wysyłasz es em es a, ta kasa może być twoja. Jedynka, dwójka, trójka lub czwórka. Które zdjęcie? S M S znam. siedem pięć cztery osiem zero. Czekam.
Szybciutko, szybciutko.
Czekam na znak, czekam na znak, dopóki jestem, dopóki jest zagadka, czekam. Jedna osoba, kto dał radę? Jest ktoś taki? Halo? Nawet dziesięć tysięcy. Trudna gra. Nie dla każdego, ale może? Kochani, S M S-y teraz są oczywiście brane pod uwagę. My rozstrzygniemy zagadkę w najbliższym programie Zagadkowy Weekend, na który bardzo serdecznie zapraszam, a za teraz pięknie dziękuję. Do zobaczenia.